Stabilizator Forearm Fulcrum jest genialnie prostym w swej budowie przyrządem, który trzyma nadgarstek, łokieć i ramię w optymalnej pozycji. Podczas pływania kraulem bardzo pomaga płynąć z zachowaniem wysokiego łokcia zarówno pod wodą, jak i nad wodą. W stylu grzbietowym gwarantuje właściwą pracę ręki w fazie nadwodnej i w fazie podwodnej. Można go stosować również w stylu klasycznym, gdzie polepsza chwyt wody i stabilną pracę przedramienia. Wersja junior przeznaczona jest dla dzieci. Bardzo pomaga w prawidłowym ustawieniu ręki w kraulu i w doskonaleniu techniki pływania. Można w nim pływać zarówno pełnym stylem, jak i wykonywać specjalne ćwiczenia techniczne. Zapraszamy do pływania i ćwiczenia przy użyciu stabilizatora Forearm Fulcrum.